Pandemia istotnie wpłynęła na nasze preferencje zakupowe. Tutaj głównie restrykcje w sposób bezpośredni ograniczyły wydatki na restauracje, rozrywkę, transport oraz turystykę. Zamknięte centra handlowe sprawiły, że przeznaczamy znacznie mniej pieniędzy na odzież i kosmetyki. Więcej czasu spędzonego w domu z rodziną skutkuje potrzebą dostosowania przestrzeni do nowych realiów oraz częstszymi zakupami online. Polacy wydają o około 30% więcej na zakupy w kategorii dom, który jest obecnie naszą małą planetą. Tutaj pracujemy, tu się uczymy, tu się relaksujemy. Liczba transakcji w kategorii VOD wzrosła aż o około 80%. Znacznie rośnie zainteresowanie mieszkaniami z tarasami oraz działkami. Tęsknimy za wolnością wszyscy, zatem niektóre zmiany nie będą trwałe. Restauracje i turystyka ponownie zyskają na popularności. Jednak okres pandemii skłania do refleksji. W efekcie 54% z nas uważniej wydaje i więcej oszczędza. Część powróci do centrów handlowych, jednak zakupy online nadal będą zyskiwały na istotności. Ten trend widać też w bankowości, gdzie około 40% klientów znacznie rzadziej odwiedza placówki bankowe, deklarując, że kanały cyfrowe są preferowanym sposobem obsługi. Dynamicznie rośnie sprzedaż produktów poprzez kanały zdalne. Dla przykładu w Banku Millennium udział sprzedaży pożyczki gotówkowej w ujęciu liczbowym wzrósł do ponad 70%. Klienci pokochali płatności cyfrowe, te szczególnie z wykorzystaniem telefonów. Liczba transakcji Blik bije kolejne rekordy, rosnąc aż o 100% na przestrzeni roku 2020. Niemal zerowe stopy procentowe sprawiły, że Polacy wykazują znacznie większe zainteresowanie różnymi formami inwestowania. Przykłady to nieruchomości, fundusze inwestycyjne oraz giełda papierów wartościowych. Obywatel online to niezwykle silny trend. Jeśli możemy sprawy administracyjne załatwić zdalnie, zwykle wybieramy tę drogę. Program 500+ upowszechnił rolę banków w tym zakresie. Dostęp do usług publicznych poprzez profil zaufany dodatkowo zyskał na popularności w okresie pandemii. Platformy ePUAP oraz e-pacjent z udziałem bankowości cyfrowej są obecnie dwukrotnie częściej odwiedzane. Telemedycyna, bony turystyczne oraz proces szczepień miały na to silny wpływ.